Twój wewnętrzny głos, twoja intuicja, coś, co mimo przebiegu milionów lat naszej ewolucji nie zniknęło, zostało z nami, dalej bezpośrednio wpływa na nasze życie. Czym jest ta intuicja, ten wewnętrzny głos, o którym mówię? Jest to takie wewnętrzne uczucie, przekonanie, które wpływa na twoje podejmowanie decyzji. Nieraz tak miałeś, musisz to przyznać, że kiedy robiłeś coś, co, z, z czym niekoniecznie się zgadzałeś, co było sprzeczne z twoimi wartościami, jakiś wewnętrzny głos mówił ci, że nie powinieneś tego robić, powinieneś to zostawić, powinieneś zająć się czymś innym, jednak porzuciłeś to wewnętrzne przekonanie, dostosowałeś się do tłumu i podążałeś za tym, co proponował tłum, żeby czuć się bezpieczniej, a sam zaprzestałeś swojej, zaprzestałeś kultywowania swojej indywidualności, nie posłuchałeś się swojego wewnętrznego ja, tej intuicji i później skończyło się to tak, że cierpiałeś niepotrzebnie, bo w głębi siebie wiedziałeś, co chcesz robić i dopiero kiedy porzuciłeś te uwarunkowania tłumu, innych ludzi i posłuchałeś tego głosu, pomógł on ci podjąć decyzję, która bardziej współgrała z twoim wewnętrznym ja. Moja przygoda z intuicją była taka, że chciałem zacząć ten kanał, wiedziałem wewnętrznie, że powinienem go zacząć, jednak skupiłem, poszedłem w zupełnie innym kierunku. Możesz mi wierzyć lub nie, mogę to udowodnić. Poszedłem do armii, do wojska, wstąpiłem. Myślałem, że to jest to, że to środowisko zdyscyplinowania pomoże mi się rozwijać, że wymusi na mnie to działanie zgodnie z dyscypliną, pilnowanie terminów, że bardziej nieugięty w swoich postanowieniach. Jednak wewnętrznie od początku czułem wewnętrznie, że to nie jest to, że powinienem zostawić tamto, powinienem wrócić, założyć ten kanał i sam siebie pilnować. Nie żeby ktoś nade mną stał i mnie pilnował, tylko ja sam powinienem dopilnować tego, żeby prowadzić ten kanał, żeby regularnie wrzucać filmy, żeby zatrudnić edytora, żeby edukować się w sposób taki, aby lepiej przekazywać tą wiedzę, żeby zdobywać tą wiedzę, żeby ludzie byli zadowoleni z tego, co tutaj mówię. Jednak myślałem, że nie, nie, że to jest tylko fikcja, że tego nie da się zrealizować, że dalej będę tkwił w tym wojsku. I tak osiem miesięcy spędziłem na tym, że ktoś wymuszał na mnie dyscyplinę, wymuszał na mnie kultywowanie tych wartości wojskowych. Nie mówię, że to jest złe, wiadomo, to było ciekawe doświadczenie, bardzo budujące, jednak przełożyło się to na to, że bardzo zraziłem się do dyscypliny, bardzo zraziłem się do takiego życia w pełnej samokontroli i później jak zrezygnowałem, wróciłem częściowo do tych złych nawyków, które wcześniej miałem. Nie potrafiłem z powrotem się przestawić, żeby wyrobić sobie, to, sobie tą samą dyscyplinę, żeby łatwiej było mi prowadzić te dobre nawyki. No i tym samym ten mój wewnętrzny głos znowu się odezwał i powiedział mi, co mam robić, że mam się bardziej trzymać swoich celów, mam być bardziej samozdyscyplinowany i muszę to zrobić sam. Nie mogę pozwalać, żeby ktoś to na mnie narzucał, bo wtedy czuję, że to jest coś złego, że narzucona na mnie przez kogoś dyscyplina to jest tak, jakbym był zmuszany, tak jakbym był niewolnikiem i ktoś stał nade mną z batem i wymuszał to. Więc nie posłuchawszy się tego głosu, straciłem osiem miesięcy. Straciłem osiem miesięcy, a mogłem zyskać osiem miesięcy. Więc taka jest za to cena. Sam zdecyduj, czy wolisz podążać za tymi wymuszonymi, narzuconymi tobie wartościami, czy wolisz sięgnąć do swojej głębi i wydobyć je sam i żyć w zgodzie ze swoją intuicją. Musimy pamiętać o tym, że my jako ludzie też jesteśmy zwierzętami, żyliśmy wcześniej w społecznościach łowiecko-zbierackich lub tych bardziej prymitywnych i ta intuicja i ten instynkt to było coś, co pozwalało nam przetrwać. Musiałeś podejmować decyzje szybko, na bazie informacji, które masz tu i teraz. Musiałeś zaufać swojemu tak jakby wewnętrznemu instynktowi, żeby przeżyć. Teraz w wyniku natłoku informacji to się przekłada na to, że musisz wybrać informację, która tobie wydaje się najlepsza i jej się trzymać. Nie możesz trzymać się zbyt wielu naraz, bo ciągle pojawiają się nowe informacje i przez to byś zwariował. Więc jako zwierzęta, jako organizmy żywe, jesteśmy po prostu zmuszeni, aby zaufać tej intuicji. I ona została uśpiona przez to, że jest zbyt duże przebodźcowanie, przez to, że tkwisz w środowiskach, gdzie każdy mówi ci, co masz robić, od dziecka, od przedszkola, czy tam od szkoły jesteś stawiany w pozycji tego, który ma się słuchać autorytetów, nauczycieli, profesorów, wykładowców, przedszkolanek, kogokolwiek, szefa pracy. No i ta twoja intuicja jest uśpiona. Co zrobić, żeby ją pobudzić? Pierwsze, co we mnie pobudziło tą intuicję, jest to, że przeczytałem o tym. Przeczytałem i dowiedziałem się, że takie coś istnieje. Ja ci o tym mówię. Ty dzięki tej wiedzy jesteś w stanie uświadomić sobie, że ten twój wewnętrzny instynkt to nie jest żadna bajka, nie jest żaden wymysł, tylko to jest wynik procesów ewolucyjnych, milionów lat ewolucji, które dostosowały cię do szybkiego podejmowania decyzji, do mówienia ci, co jest najlepsze i co ci się najbardziej w życiu przyda i opłaci. Czytaj o tym, wchodź w interakcję z innymi ludźmi, stawiaj się w kryzysowych sytuacjach, ponieważ wtedy będziesz wiedział, wtedy też ten mechanizm się uaktywni i będziesz wiedział, wiedział, co on ci podpowiada, jaki jesteś. Czy mówi ci uciekaj, czy mówi ci walcz, czy mówi ci zostań w tym do końca i wtedy będziesz wiedział, co ci tak najbardziej odpowiada, czym jesteś dobry. Próbuj nowych rzeczy, to pozwoli ci wybadać, na co twoja intuicja odpowiada pozytywnie, a na co negatywnie. I wtedy w miarę rozbudzania tego głosu, to tak jakbyś dorzucał do gasnącego ogniska drewna i będzie ten płomień rósł i twoja intuicja dojdzie do tego poziomu prymitywnego, co nie jest w tym, w tym mniemaniu złe, a dobre, ponieważ będzie ci pomagało sprawniej podejmować decyzje życiowe. Na przykład zaczynasz nową pracę, mija tydzień i twoja intuicja ci mówi to nie to, uciekaj stąd, dobra, powiedzenie, uciekasz. Ja tak nie zrobiłem, też wiele razy miałem tak, że został jednak w miarę tego rozbudzenia, teraz już wiem mniej więcej, co mi pasuje, co nie, gdzie, co muszę zrobić, żeby później mieć lepiej, a co mogę zostawić tu i teraz, żeby po prostu bardziej się skupić na ogólnym obrazie i zarysie moich celów. Jeśli podejmujesz decyzję szybko, jeśli masz, jeśli zostało to tobie wymuszone, nie masz okazji skorzystania z tej intuicji, Wtedy też jednakowoż też się ta intuicja ujawnia, ponieważ to działa tak, że w mgnieniu oka to ci przysyła odpowiedź tak lub nie i wtedy już jesteś pewien. Nie działa to w inny sposób. Jeśli masz tą decyzję zero-jedynkową, tak lub nie, to ci to podpowie albo tak, albo nie. Polecam też medytację, inne ćwiczenia spirytualistyczne, żeby pobudzić to swoje wnętrze, które jest uśpione. Pomoże ci to wyciszyć się, tak jakby zajrzeć do tego wnętrza siebie, spojrzeć na to z takiej perspektywy zjawiska nadprzyrodzonego, bo jest to wyjątkowe zjawisko, moim zdaniem nieopisywalne. Pomoże ci to zrozumieć, jakie zależności zachodzą w twoim umyśle, jak to w ogóle jest, jesteś w stanie przełożyć na rzeczywistość. Jeśli będziesz dużo medytował, myślał nad tym, będziesz się z tym tak jakby powoli łączył, a jak już się połączysz, to tylko ta nić będzie grubnąć i skończy się na tym, że będzie to trwały i mocny sznur, który wpłynie na to, że twoje decyzje życiowe będą bardziej połączone z twoim wnętrzem i przez to będziesz szczęśliwszy. Ode mnie na dziś to tyle. Dzięki za uwagę. W opisie znajduje się link do mojej stronki. Jeśli jesteś zainteresowany, czym tam jest, tym, co tam jest, napisz na maila, który też tam jest podany. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Cześć.